W zależności od wersji ta niewielka opaska monitoruje najważniejsze parametry życiowe, takie jak puls, ciśnienie krwi, temperatura ciała, saturacja, ale może też przypomnieć o stale branych lekach. Jest jeden warunek, trzeba mieć ją na ręku. Już kilka lat temu do seniorów w Świnoujściu trafiły pierwsze takie urządzenia. Jak przekonują pracownicy Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie, starsi i ludzie cierpiący na przewlekłe choroby powinni ją mieć. Dlaczego?
Taki program wspierających seniorów opaski bezpieczeństwa realizujemy już od 2020 roku. Z takich opasek wcześniej mogły skorzystać osoby w wieku 65 lat i powyżej. Od 2024 roku z takiej pomocy mogą skorzystać osoby już w wieku 60 lat i powyżej. Te opaski najbardziej potrzebują takich opasek osoby, które samotnie zamieszkują, tak? I w sytuacji nagłego zagrożenia życia, zdrowia czy stracenia przytomności, taka opaska jest w stanie jakby przyspieszyć proces pomocy danej osobie. Tak? Przede wszystkim osoba musi całą dobę nosić tą opaskę, tak? Bo też wiem, że niektóre osoby mają takie opaski, ściągają je z ręki, nie mają, na przykład na noc ściągają. Taka opaska powinna być założona całą dobę na ręce, żeby po prostu był sygnał, czy jest jakieś zagrożenie, tak? W zeszłym tygodniu mieliśmy taką sytuację, że nasz podopieczny, poszła rano opiekunka i okazało się, że osoba leży na podłodze, tak? I po prostu nie miała pomocy w nocy, tak? Gdyby posiadała taką opaskę, to opaska jest wyposażona w detektor upadku i w sytuacji, kiedy by ta osoba upadła, automatycznie sygnał z opaski poszedłby do centrum pomocowego i rozpoczęta byłaby procedura, tak? Procedura wygląda w ten sposób. Jeśli osoba, no tutaj w tym przypadku, tak jak powiedziałam, na przykład upadnie, tak? Nie jest w stanie przycisnąć przycisku, bo na przykład straciła przytomność. Wówczas sygnał z opaski jest przekazywany do telecentrum i wtedy ratownicy medyczni podejmują interwencję. W pierwszej kolejności kontaktują się z osobą wskazaną do kontaktu, ta, która już w procesie jakby weryfikacji osoby i zakwalifikowania do programu wypełnia się takie formularze medyczne, w których się No, zbiera dane o pacjencie, między innymi osoby do kontaktu w razie takich sytuacji zagrożenia. Tak? I w pierwszej kolejności to centrum teleopieki kontaktuje się z osobą wskazaną. Jeśli nie ma takiej osoby lub jeśli osoba wskazana nie odbiera połączenia, wówczas jest wysyłana pomoc medyczna, tak? Karetka. W ramach pozyskanych środków oraz udziału gminy mamy do tej pory wydanych 55 opasek i jesteśmy w trakcie zakupu kolejnych urządzeń. Więc można do nas się zgłaszać i urządzenia będą wydawane kolejnym osobom.